Hej, witajcie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was, by omówić książkę. Książkę Monster High. Na moim kanale są serie, w których omawiam różne książki. Co prawda nie za dużo, ale dość sporo czytam. I po prostu nie nagrywam o wszystkich książkach, które przeczytałam, ale ta mnie bardzo zainteresowała i uważam, że jest fajna, żeby pokazać też Wam. Bo tu nie o tyle mamy do czynienia z jedną książką Monster High, tylko właściwie całą serią. Ja na razie przeczytałam tą, czyli pierwszą i dzisiaj sobie ją omówimy, opowiem Wam o niej. Następne, zaczęłam drugą czytać i tutaj mi się wydaje, że taka, wiecie, ta jest taka wprowadzająca. Mamy tutaj dwa główne wątki. O Melody, czyli takiej normalnej dziewczynie, która się przeprowadza i idzie do szkoły yy, Mens, Monst, nie Monster High, tylko jakoś inaczej była przekręcona nazwa. Yy, I ona jest niby normalna i przyjeżdża do takiej szkoły, gdzie chodzą osoby, które są potworami, a część jest normalna, jest takie połączenie. I ciekawie jest napisane to, że na przykład jeden rozdział mamy o Melody, a drugi o Franki, czyli takiej głównej postaci właśnie w Monster High, czyli córce mm, Frankensteina. Właściwie to Wiktora, który stworzył Frankensteina, to stwarza też Franki. I ona idzie do tej szkoły, do której chodzi Melody. No i mamy tutaj, one nie kumplują się, no przynajmniej na razie. Mamy Melody, która ma swoje dwie koleżanki, mamy Franki, która się kumpluje z tymi potworami, czyli Draculorą, Cleo i Claudine. No i właśnie wydaje mi się, że w tych kolejnych seriach będą wprowadzenie do drugich postaci kolejnych. Tutaj na przykład mamy wątek Cleo, czyli do, dołożyli do Melody, do Franki jeszcze Cleo. Tutaj będziemy mieli o Draculorze i o Claudine. Czyli w sumie mamy cztery książki. Czy one są dziecinne? Może trochę. Może one są tak, na takim poziomie trzynaście czternaście lat, coś takiego, bo tam są takie głównie wątki miłosne. Czyta się dosyć szybko, rozdziały są dosyć krótkie. Mi się przyjemnie to czytało. Właściwie to napotkałam się na taką książkę w Carrefourze. Jedna kosztowała cztery chyba dziewięćdziesiąt dziewięć. No i spójrzcie na te okładki. One są tak ładne, że można kupić tą książkę tylko po to, żeby ją postawić gdzieś w pokoju. I tą znalazłam jako pierwszą. Wzięła wtedy ją moja koleżanka. Nie mogliśmy znaleźć drugiej takiej książki o Monster High i mi oddała na urodzinach moich. No ale to druga część, więc nie dało się przeczytać, więc musiałam kupić na Vinted pierwszą. Więc kupiłam tą i przeczytałam. A potem w Carrefourze znalazłam Chyba tą ostatnią albo tą. Chyba tą znalazłam ostatnią książkę, tak, czwartą w Carrefourze i to było na Wileńskim w Warszawie. No nieważne, ale po prostu macie takie te sypy książek i trzeba tam poszukać i może będzie taka Monster High książka. Ale tutaj oczywiście nie mamy skończonej, sfinalizowanej historii, tylko musimy czytać dalej, żeby dowiedzieć się, co jeszcze się wydarzyło. Ja Wam pokrótce teraz trochę opowiem, staram się nie spoilerować. Tak jak mówię, mamy tutaj podział na tak zwanych normalców, czyli osoby, które chodzą sobie po prostu do szkoły, a wśród nich są potwory, czyli na przykład Draculaura, która, która ma kły wampira, Clawdeen, która ma futro, bo jest wilkołakiem, Cleo, która jest mumią. I one się ukrywają, ale wiodą takie życie normalne w szkole wraz z tymi innymi normalnymi osobami. One wiedzą, że są potworami, ponieważ jest taka spółka, taki potajemny dom, w którym się spotykają wszystkie potwory i wtedy mogą normalnie rozmawiać, ale poza tym środowiskiem nie mogą mówić ani wyjawiać, że są inni. I ja myślę, że też serial oraz w ogóle cała seria Monster High, Monster High zostały stworzone po to, żeby pokazać tę y, tą inność, że każdy może być inny, że trzeba się akceptować i w tej książce jest tak samo, ten, ten sam taki przekaz, że one się czują inne, wykluczone, ale trzeba się akceptować, trzeba akceptować innych i nie oceniać książki po okładce. Czyli jak one są potworami, to po prostu każdy zasługuje na akceptację i rozumiecie, taki jest przekaz tej książki oraz całej serii Monster High, tak samo serialu. Że każdy jest różny, każdy jest inny i trzeba się akceptować nawzajem. Nawet jeżeli ktoś wygląda inaczej i nam się na przykład to nie podoba, to i tak powinniśmy szanować drugą osobę. I tak jak mówię, raz przeplata się wątek Melody, a raz przeplata się wątek Franki, gdzie każdy z tych dwóch części ma wypracowaną jakąś tam fabułę, historię. Każda dziewczyna ma jakieś tam plany i y, przeżycia i się w to wczytujemy, a potem przeskakujemy na drugą, więc myślę, że to jest fajne i wciągające przede wszystkim, bo żeby dostać się do kolejnej części, musimy przeczytać tą część na przykład o Melodii, jeżeli chcemy o Franki i na odwrót. I jeśli chodzi o Franki, to mamy tutaj jej powstanie. Ona powstaje, bo jest stworzona jako tam Frankenstein. Idzie do szkoły, chciała pokazać siebie, bo ona jest zielona, jest, no, że kolor skóry ma zielony, jest inna, ma szwy tutaj. Yy, te, i ludzie myślą, że to jest piercing, ale to jest, to są szwy. I ona musi się ukrywać, malować, tak żeby nie była rozpoznana, że jest Frankensteinem, że jest potworem i udawać normalną. Przy okazji zakochuje się w chłopaku, czyli taki wątek miłosny, szuka sobie koleżanek, szuka akceptacji.
I na tym się głównie skupia wątek Franki, że ona walczy o równość. Ona chce, żeby te potwory byli, były wśród ludzi, żeby były akceptowane, chce się ujawnić, przez to ma kłótnię z rodzicami, stara się wierzyć w to, że ludzie są dobrzy i że zaakceptują inność. No i tak jak mówię, zakochała się w normalnym chłopaku, który nie jest potworem i też by chciała, żeby akceptował ją i również się w niej zakochał. I taki jest tutaj wątek Franki i mamy tutaj wątek też Melody. I moim zdaniem Melody jest bardzo ciekawą postacią, bo, jest to, bo to nie jest postać z serii Monster High, to jest postać wymyślona przez autorkę. I tak jak mówię, wątek Melody jest ciekawy dlatego, bo jest to nowa postać i ona ma siostrę Cadence, ma swoją rodzinę, jest tam wprowadzenie do jej postaci, do jej rodziny i zaczyna się właśnie tak, że Melody była brzydka, była nieakceptowana przez środowisko, ponieważ miała niezbyt ładny nos, miała po prostu garba i odstawała od tej normy piękności. Ona siebie akceptowała, ale rówieśnicy nie lubili ją przez to, że przez to, jak ona wygląda. No i rodzice w sumie, który tata był lekarzem medycyny estetycznej, zaproponował córce, że zoperuje jej ten nos. I ona się nie chciała zgodzić, ale choruje też na astmę, więc ma problemy z oddychaniem, więc finalnie chyba tam pod choinkę dostaje ten prezent i decyduje się na operację nosa. I jest już bardziej taka, wiecie, akceptowana przez społeczeństwo, choć ona nie lubi być oceniana przez wygląd i kiedy poznaje kogoś, kto tam ją komplementuje czy coś, to pokazuje swoje stare zdjęcia, jak wyglądała wcześniej i pyta się, czy kolegowałbyś się ze mną, gdybyś wiedział, że wyglądałam tak. Ona dosłownie patrzy w lustro, widzi ten idealny nos, idealnie, że wygląda teraz bardzo dobrze, tak jak yy, z okładki, czy po prostu wpisuje się w kanon, ale dalej pamięta siebie sprzed operacji i wie, jak wyglądała wcześniej i martwi się tym, że ludzie ją oceniają przez wygląd, że lubią ją tylko przez wygląd, a nie przez to, jaka jest naprawdę. No i ich rodzina przeprowadza się do innego domu. Też dziewczyny muszą przeprowadzić się, przeprowadzić, przenieść się do innej szkoły. No i oczywiście jest to szkoła, do której chodzi też Franki i potwory i te normalne osoby, gdzie ona nie wie o tych potworach, nie wie, że istnieją. Idzie po prostu do tej szkoły i poznaje chłopaka, poznaje Jacksona. I Jackson jest również z tych potworów, ale też o tym nie wie, ponieważ jego mama ukrywa to przed nim. Więc skrywa tajemnicę i wraz z Melody odkrywa ją. I tak naprawdę Melody akceptuje go, bo go po prostu kocha takim, jakim jest.
Potem mamy bal, mamy też wątek Cleo i Deuce'a. Cleo, wiadomo, nawet w bajce jest taka dosyć wredna, lubi robić na złość i taka jest też w tej książce. Lubi odbijać chłopaków, lubi się bawić uczuciami innych, no i tak też właśnie robi. I tak naprawdę przez całą książkę zbliżamy się do finału, czyli do balu, na który się wybierają nasze postacie tutaj z książki. Frankie również, Melody. Tematem przewodnim jest właśnie to, że przebierają się za potwory, czyli trochę takie Halloween. No i najlepsza para ma wygrać tam za kostium coś. No i tutaj tak naprawdę jest finał, ponieważ Frankie, no niestety, pokazuje trochę swoją prawdziwą twarz, pokazuje, że jest potworem, co wzbudza panikę. Mm, mm, jest poszukiwanie dziewczyny, dzieje się tam dużo akcji, dużo pomieszania, poplątania i tak naprawdę zaraz książka się już kończy. No i po prostu musimy dowiedzieć się, co dalej z wątkiem Melody, co z wą- i Jacksona, bo tak się nazywa ten chłopak, co z wątkiem Bretta i Frankie, bo to również ta para, co z koleżankami, co z tym potworami, co z równością, więc dalej się musimy po prostu doczytać w kolejnych seriach. I myślę, że kolejnych części nie będę omawiała po kolei tutaj na YouTubie, tylko jak już przeczytam wszystko, to przyjdę z całością i podsumuję sobie całą tą serię. Tak planuję zrobić, chociaż może trochę potrwać, bo książki są dosyć grube. A ja to czytam resztę, jak znajdę czas, jak czasami kładę się wieczorem i nie mam co robić, to poczytam albo rano, więc troszkę mi się może zejść, ale zobaczymy. Na razie omówiłam pierwszą część, możecie dać znać, czy Was to zainteresowało. A potem przejdę sobie do kolejnych, jak już to przeczytam. No i tak, tak prezentują się książki. Moim zdaniem same te okładki są warte kupienia, żeby sobie postawić gdzieś w pokoju. Kocham po prostu te okładki, są jedne z ładniejszych książek. W ogóle uwielbiam Monster High, uwielbiam tą bajkę, te postaci, więc, więc przyjemnie mi się to czyta. Mam dwadzieścia lat, czytam książkę, która jest jakaś, nie wiem, czternaście plus, więc nie oceniajcie, ale, ale są naprawdę spoko. No i dobra, zbliżam się do końca, bo coraz bardziej są hałasy w tle, więc muszę się streszczać i spieszyć. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dawno nie było nic o książkach, więc, więc już jest. Teraz, tak jak mówię, czytam tą. I tak, możecie dać znać, co wy ostatnio przeczytaliście, albo co czytacie, co polecacie. No i dziękuję, dziękuję, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa, a zasubskrybujcie ten kanał oraz wpadnijcie na Instagrama, TikToka i zasubskrybujcie ten kanał, pamiętajcie. Do zobaczenia, pa, pa!